Witajcie, przyjaciele! To kolejny odcinek programu Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach. Wielka gra czy wielka manipulacja? Wieczorem 11 września rosyjski program Wielka Gra po raz kolejny pokazał, jak działa propagandowy nośnik. Realne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy zostaje przerobione na historię o panice i prowokacjach. A odpowiedzialność zostaje przerzucona na Ukrainę i samą Europę. Od dronów do histerii. Prowadzący od samego początku nadają ton. Drony, które wleciały do Polski, określane są mianem nieznanego pochodzenia. A reakcja Warszawy i Brukseli to histeria. Europa jest przedstawiana jako nerwowy, niezrównoważony gracz, podczas gdy Moskwa i Mińsk rzekomo zachowują się chłodno i spokojnie. Ta technika jest znana każdemu, kto śledzi rosyjską przestrzeń medialną. Dewaluuje niepokój ofiar agresji i zamienia go w karykaturę. W końcu uznanie faktu agresji oznacza uznanie odpowiedzialności Kremla. Trump jako powściągliwy bohater, szczególną rolę w programie przypisano Donaldowi Trumpowi. Jego reakcja może to błąd jest przedstawiana jako przykład mądrej deeskalacji. Kontrast jest oczywisty. Europa, według talk show, jest histeryczna, a Ameryka, na czele z Trumpem, zachowuje zdrowy rozsądek. W rzeczywistości ta powściągliwość sygnalizuje Moskwie: Waszyngton nie jest gotowy do szybkiej reakcji. Dla Europy to alarmujący sygnał, ale w rosyjskiej telewizji staje się dowodem: USA rzekomo mają dość cudzych problemów. I są gotowe przerzucić odpowiedzialność za bezpieczeństwo na Europejczyków. I nie jest naszą winą, że Europa, gromadząc się raz na stulecie, przyszła do nas po to, na co zasłużyliśmy. No cóż, w wyniku przegranych wojen Rosja się rozrosła. Nazwałbym ją nawet strefą buforową bezpieczeństwa. W rzeczywistości, jeśli spojrzymy na mapę Rosji, wiele terytoriów stało się częścią naszego państwa, ponieważ zostaliśmy do tego zmuszeni. I myślę, że nie powinniśmy ponownie kusić losu państwem zachodnim. Rosja jest zaangażowana w pokój, a jak wiemy, jeśli chcesz pokoju, przygotuj się na wojnę. Dlatego ćwiczenia wojskowe z naszymi białoruskimi kolegami mają na celu wzmocnienie pokoju w Europie i na świecie jako całość. No cóż, a żeby przygotować się na pokój, musimy przygotować się na pokój. Dziś naprawdę obserwujemy to, co dzieje się na 11. Petersburskim międzynarodowym forum zjednoczonych kultur.